To tam mi płynie taki duży, widzisz?
No widzę, jakie potwory.
Świnia.
Co to jest za rzeka teraz?
Odra.
Czy to jest ten kanał?
Ta fosa.
Fosa wokół, tam ile rybek, cała ławica. Fosa blisko Odry. Jesteśmy we Wrocławiu. I to jest fosa, zobacz, no.
Patrz, wynurzył się.
Widzę, widzę.
A tutaj takie mniej.
I widać, słońce wyszło, jak widać, ile tych ryb tutaj jest. Po prostu niesamowite karpie, tam jaki grubas jest. Tam gdzieś, o.
No, widzę. To już pokazywałem go wcześniej.
No, ale pięknie. Tak więc no widać, że tutaj tych ryb jest, nie? Ale tutaj pewnie fosa to nie ma łowienia, nie?
Co tutaj?
To jest raczej ten, dla takie widokowe, nie? Żeby upiększyć miasto. Dlatego jeszcze są te ryby, nie? Bo tak to już zaraz by
Dziabie.
O, to patrz, taki tutaj duży jest ładny.
powyławiali. O, ale pięknie w ogóle jak te ryby tutaj krążą. Pewnie są karmione stąd tutaj regularnie chyba.
Tam przy brzegu.
O, widzę, widzę tego grubasa, no.
Wow.
No piękny widok, no. Po prostu niesamowite.
Miód na twoje oczy.
No, dzisiaj jeszcze nad Odrą będę i będę łowił. Tak więc też może coś tam dorzucę. Na razie to subka dajcie.
Tam jaki... Patrz, jaki to jest gruba.
I trzymajcie się. O, tu jaki ładny, patrz, jaki ten. Szczupły taki.
Tak, ale tam jest taki...
Taki zwinny, no. Niesamowicie. Tom jak się rzucił. O, jest trochę tych ryb. Łapkę dajcie w górę i nara.